Na program zaprasza firma Nomak, dystrybutor żywności ekologicznej i naturalnych suplementów diety. Na program zaprasza marka Alines, naturalne suplementy diety. Sponsorem programu jest dystrybutor jonizatorów wody marki Aquator.
It's a healthy start to a new day. It's a healthy start to a new day.
Witam serdecznie. Andrzej Kawka, Żywieniowe ABC z Kliniki Medycyny Zintegrowanej KawkaJe. W kolejnych odcinkach będziemy poruszać bardzo ważny dla mnie temat, jakim są tłuszcze. Tłuszcze i woda to podstawa mojej pracy z pacjentami. Tłuszcze są dzisiaj demonizowane wszędzie. Mówi się o nich same najgorsze rzeczy, ale czy naprawdę tak jest? O tym w dzisiejszym i kolejnym odcinku. Przede wszystkim zacznę może, czym różnią się tłuszcze. Wyróżniamy tłuszcze nasycone, tłuszcze jednonienasycone i tłuszcze wielonienasycone. Tłuszcz nasycony to przede wszystkim olej kokosowy. W skład oleju kokosowego wchodzi aż 92% tłuszczy nasyconych, ale również w maśle czy w smalcu znajduje się około 50% tłuszczy nasyconych. Tłuszcze nasycone dlatego tak się nazywają, ponieważ każdy atom węgla wysycony jest wodorem. Kolejne tłuszcze to tłuszcz jednonienasycony i do głównych takich tłuszczy należy oliwa z oliwek. Wyróżniamy również tłuszcze wielonienasycone, czyli omega-6, omega-3 i do nich należy olej słonecznikowy, olej rzepakowy, a jeśli chodzi o omega-3, to przede wszystkim olej lniany. Jednym z najlepszych nośników kwasów HUFA, czyli tych pochodnych omegi-3, jest olej z kryla. Czym on się różni od innych? Ano tym, że jest jego 100% wchłanialność, jeśli chodzi o nasz organizm. I teraz troszkę omega-9, omega-6, omega-3. Omega-9, czyli jednonienasycony kwas tłuszczowy, wyróżnia się tym, że przy dziewiątym węglu brakuje jednego wodoru. Te połączenia wtedy przy jednym węglu i drugim węglu są podwójne i one dążą do utlenienia. Dlatego te połączenia w bardzo łatwy sposób łączą się z tlenem. Kiedy taki kwas tłuszczowy połączy się już z tlenem, brakuje jednego wodoru, ale jest jedna cząsteczka tlenu, dochodzi do utlenienia takiego kwasu tłuszczowego, a to powoduje, że ten kwas tłuszczowy nie jest już dobry dla naszego organizmu, tylko niezdrowy. Jeśli chodzi o omega-6, to dlatego omega-6, że nie tylko na dziewiątym wiązaniu węgla brakuje nam wodoru, ale również w szóstym wiązaniu węgla brakuje nam wodoru, więc on utlenia się dwa razy łatwiej. Jeśli chodzi o omega-3 czy pochodne kwasów EPA, DHA, tam przy trzecim wiązaniu węgla, przy szóstym wiązaniu i dziewiątym wiązaniu węgla brakuje nam tego wodoru. Jeśli chodzi o kwasy EPA i DHA, może to być 5 albo nawet 6 brakujących wiązań wodoru. To doprowadza do tego, że im mniejsza omega, tym łatwiej te kwasy tłuszczowe są utleniane i wtedy bardzo łatwo dochodzi do tego, że one dla naszego organizmu po prostu nie są zdrowe. Dlatego czy spożywać omega-6, omega-3? Oczywiście, że tak, to jest bardzo ważne, natomiast trzeba zadbać o to, żeby to były oleje nierafinowane i tłoczone na zimno. One nie powinny leżeć na słońcu, nie powinny leżeć w ciepłej temperaturze. To są oleje, które powinny być w szklanej, ciemnej butelce, wytłaczane na bieżąco i powinny stać w lodówce. I teraz w kilku zdaniach, dlaczego cholesterol i dlaczego tłuszcze i głównie tłuszcze nasycone tak ważne są dla naszego zdrowia. Przede wszystkim mózg. Masa naszego mózgu to około 2,5% masy naszego ciała, ale w tym mózgu znajduje się aż 25% cholesterolu z całego naszego organizmu. Mało tego, w 60% ten mózg składa się właśnie z tłuszczy, między innymi cholesterolu. Dlatego jeśli chcecie Państwo mieć dobrze funkcjonujący mózg, chcecie mieć dobrą pamięć, dobrą koncentrację, chcecie być kreatywni, do tego potrzebny jest nie tylko tłuszcz w diecie, ale również tłuszcz nasycony, a przede wszystkim cholesterol. Kolejna sprawa, układ nerwowy. Układ nerwowy zbudowany jest z komórek nerwowych i pomiędzy tymi komórkami nerwowymi znajdują się synapsy. Te synapsy to takie połączenia międzykomórkowe, dzięki której następuje komunikacja między jedną a drugą komórką. I te synapsy, ażeby mogły prawidłowo działać, żeby ta komunikacja międzykomórkowa odbywała się prawidłowo, do tego potrzebujemy właśnie cholesterolu i tłuszczy nasyconych. To nie wszystko. Nasz układ nerwowy można porównać do kabli, które lecą w ścianie. Z prądem oczywiście. Te kable, że muszą być odizolowane od siebie, bo inaczej dochodziłoby do przepięć. W naszym organizmie wygląda to dokładnie tak samo. To znaczy musi być izolacja i ta izolacja nazywa się mieliną. I teraz ta mielina, czyli ta izolacja tych połączeń nerwowych, również w 27% składa się właśnie z cholesterolu. Dlatego jeśli mamy niedobór cholesterolu w naszym organizmie, układ nerwowy nie tylko nie będzie prawidłowo działał, nie tylko źle będzie się komunikował między sobą, ale też może dochodzić do przepięć i to może powodować nie tylko to, że jesteśmy nerwowi, rozdrażnieni, spięci, ale może również doprowadzać do bardzo poważnych problemów zdrowotnych. Kolejna bardzo ważna rzecz. Do prawidłowego funkcjonowania układu hormonalnego w naszym organizmie też potrzebujemy cholesterolu. Wszystkie hormony płciowe wytwarzane są na cholesterolu. Musi być najpierw jedna cząsteczka cholesterolu i na niej dopiero budowane są wszystkie hormony płciowe. Dlatego jeśli mamy niedobór tego cholesterolu w naszym organizmie, organizm nie jest w stanie wytwarzać prawidłową ilość hormonów płciowych, a to doprowadza nie tylko do zaburzeń hormonalnych, ale również do bezpłciowości, ale może również powodować niestety obniżone libido.
Kolejna sprawa, nie tylko hormony płciowe, ale również wszystkie hormony, które produkuje kora nadnerczy, również wytwarzane są na cholesterolu. Dlatego do takich hormonów należy DHEA, do takich hormonów należy na przykład kortyzon. Dlatego jeśli chcecie Państwo, ażeby hormony płciowe i hormony produkowane przez korę nadnerczy były w odpowiedniej ilości, żeby nasz organizm dzięki temu mógł prawidłowo działać, do tego w diecie konieczny jest cholesterol. Cholesterol jest również niezbędny do tego, żeby nasz organizm pośrednio mógł wytwarzać prawidłową ilość hormonów tarczycy, takich jak TH1, TH2, TH3 i TH4. I teraz bardzo ważna rzecz. Jednym z najważniejszych układów, jeśli chodzi o nasze zdrowie w naszym organizmie, jest to oczywiście układ odpornościowy. Układ odpornościowy leży jakby u podstaw układu hormonalnego i układu nerwowego. Wystarczy, że którykolwiek z nich będzie szwankował, wtedy szwankuje również drugi układ. Dla przykładu, jeśli mamy problemy ze stresem, to nie tylko ten stres będzie wpływał również na nasze hormony, a położony układ hormonalny i układ nerwowy będzie bardzo silnie wpływał na nasz układ odpornościowy. Jeśli nasz układ odpornościowy nie działa prawidłowo, wtedy może dojść do wszystkich możliwych chorób w naszym organizmie, dlatego że to prawidłowo działający układ immunologiczny decyduje o tym, czy nasz organizm poradzi sobie z jakąś dolegliwością, czy nie. Skoro przybliżyliśmy już temat tłuszczy i wiecie Państwo, jak ważne są dla naszego organizmu tłuszcze nasycone, w tym cholesterol, chciałbym Państwu pokazać, jak przygotować sobie w domu bardzo zdrowy tłuszcz. Do tego będziemy potrzebować masło, najlepiej masło prosto od rolnika, a jeśli nie, to masło, które nie będzie zawierać konserwantów i masło, które będzie od krów wolnych od upraw GMO. I teraz jak przygotować? Trzeba wziąć masło, można, jeśli będzie takie duże, można je pokroić na pół. Wrzucamy do gara jedną i drugą kostkę. Oczywiście ilość masła zależy od tego, ile Państwo jecie tego masła, ale również zależy od tego, jak duży macie garnek. Szczerze powiem, ja w domu używam takich kostek 200-gramowych, więc daję je do dużego 6-litrowego gara i wrzucam od razu 20 kostek masła. Na początek można dodać odrobinkę wody. Nie jest to zabieg konieczny, ale jak będziemy kłaść ten garnek z masłem na rozgrzanym piecu czy na gazie, to dobrze jest wlać odrobinkę wody, ta woda i tak odparuje, ale ta odrobina wody w garnku zabezpieczy to masło przed spaleniem się. I teraz taki garnek z masłem i z odrobiną wody trzeba położyć na gazie i poczekać różnie, w zależności od ilości masła, które dacie do środka. Proces klarowania masła średnio trwa około godziny do dwóch. Na co zwrócić uwagę? To masło powinno się delikatnie gotować i jeśli to masło będzie się delikatnie gotować, na górze tego masła będzie robić się taka biała piana. Trzeba wziąć dużą łyżkę i co 5-10 minut podejść do tego gara i po prostu tą pianę zbierać i wyrzucać do zlewu.
Co to jest ta piana? Ta piana to pozostałości w tym maśle kazeiny i laktozy. Jeśli są osoby, które chorują na choroby autoimmunizacyjne, nie powinny spożywać kazeiny, dlatego że kazeina jest jednym z głównych przyczyn tych chorób autoimmunizacyjnych. Natomiast większość ludzi ma również nietolerancję laktozy, więc żeby nie doszło do problemów jelitowych, dobrze jest po prostu i laktozę, i kazeinę ściągnąć. Jak długo ściągamy tą pianę? Ano tak długo, jak to masło będzie po prostu w garnku klarowne, czyli na początku będzie to masło takie jasne, potem będziemy ściągać tą pianę i ściągać. Po pewnym momencie będzie już widać część masła jakby klarownego, przezroczystego, ale jeszcze będą latać takie białe kulki, więc dalej trzymamy jeszcze to masło w tym garnku tak długo, jak masło będzie całkowicie klarowne, przezroczyste. Dopiero wtedy masło będzie gotowe do zużycia. Mamy już sklarowane masło i pokażę Państwu, jak to masło powinno wyglądać. Natomiast zaraz po sklarowaniu na dole garnka czy na górze mogą pływać jeszcze takie pozostałości kazeiny czy laktozy, dlatego jeśli będziecie Państwo przelewać do słoików, dobrze jest dać tutaj jeszcze jakieś drobne sitko. I masło po sklarowaniu powinno wyglądać tak, jak teraz Państwo widzicie, czyli powinno być całkowicie przezroczyste, całkowicie klarowne. Ja w domu klaruję od razu 20 kostek masła, jak już powiedziałem wcześniej, dzięki czemu mam takie słoiki litrowe i przelewam od razu do tych słoików, więc od razu po jednym klarowaniu mam 4 litry masła klarowanego. 3 z tych słoików wkładam do lodówki i tam one czekają na swoją kolej. Natomiast jedno masło, jeden słoik zawsze jest pod ręką i do każdego posiłku, gdzie się tylko da, zawsze dodajemy dużo tego masła. Chciałbym dodać jeszcze na koniec, że dokładny przepis, jak sklarować sobie masło, znajduje się na naszej stronie internetowej www.kawkaje.pl w zakładce przepisy. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Dziękuję serdecznie. Andrzej Kawka, Żywieniowe ABC.
It's a healthy start to a new day. It's a healthy start to a new day. La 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 la.
Sponsorem programu był dystrybutor jonizatorów wody marki Aquator. Na program zaprosiła marka Alines, naturalne suplementy diety. Na program zaprosiła firma Nomak, dystrybutor żywności ekologicznej i naturalnych suplementów diety.